Thanks again for last night.
Dzięki za opiekę.
You know, I really think you would have liked Captain Wentworth.
Polubiłabyś kapitana Wentwortha.
Um, this jam is too soggy.
Dżem jest zbyt wodnisty.
I would rather not have jam at all if it is to be soggy jam.
Wolę już nie jeść żadnego.
I want to be a captain.
Chcę zostać kapitanem.
Absolutely not. No nephew of mine will be a sailor.
Nic z tego. Nie będziesz marynarzem.
Don't you know they have to wear silly hats?
Wiesz, że noszą głupie czapki?
Uh, Anne, please, I can't endure the sound of laughter before noon.
Nie trawię śmiechu przed południem.
And the rules are you must grow a silly moustache.
Muszą też zapuszczać głupie wąsy.
Mm.
No.
Nie.
<laughs>
Wentworth doesn't have a moustache, but he is quite impressive.
Wentworth nie ma wąsów, ale robi wrażenie.
Handsome, intelligent, rich.
Przystojny, inteligentny, bogaty. Jeszcze raz.
Oh, look at me. I'm Captain Wentworth and I am very impressive.
Jestem kapitan Wentworth i robię wrażenie.
I'm rich and I'm handsome and everybody loves me and I'm a sailor.
Jestem bogaty, przystojny i wszyscy mnie kochają.
Uh, Captain, meet Mary's sister, Anne.
Kapitanie, siostra Mary Ann.